Witaj serdecznie, nazywam się Magdalena Panfilowa i chcę Ci opowiedzieć dzisiaj o hydrolacie, który od grudnia 2022 roku można kupić w doTERRze. Jest to hydrolat z róży damasceńskiej. Najpierw zanim opowiem Ci o tym konkretnym hydrolacie, chcę Ci powiedzieć, w jaki sposób pozyskuje się hydrolaty i dlaczego tak naprawdę mam w ogóle prawo o tym mówić. Od ponad 13 lat robię swoje kosmetyki. Przetestowałam już tyle hydrolatów, że można by nim spokojnie napełnić kubik płynu Mausera na przykład. Bardzo wiele hydrolatów przetestowałam, w tym hydrolat z róży damasceńskiej jest moim ulubionym hydrolatem i nawet dzisiaj w domu mam wiele różnych hydrolatów z róży damasceńskiej, bo i taki, i taki. Robię kremy oparte na fazie wodnej i fazie tłuszczowej i fazą wodną u mnie zawsze są hydrolaty. W związku z tym cenię ich właściwości i znam bardzo też ich zapachy. Mam dużą nadwrażliwość węchową, więc na kilometr wyczuję jakieś substancje chemiczne i tak samo jest właśnie z hydrolatami. Ale muszę Ci powiedzieć szczerze, że takiego hydrolatu jak hydrolat doTERRA do tej pory nie wąchałam. On mi zrobił coś takiego, że jak otworzyłam buteleczkę i powąchałam ten hydrolat, poczułam, jakbym rozgniotła w dłoni płatki świeżej róży. To jest ten zapach świeżej róży, rozgniecionych płatków. I potem jak zaczęłam go wąchać i odkręciłam sobie każdy inny hydrolat, który mam w domu, on już dla mnie nie pachnie. Na przykład ten pachnie mi w tym momencie taką wędzoneczką, jakby dymem. Ten, który wydawał się takim najbardziej ekskluzywnym, nie pachnie mi w ogóle i dlatego pewnie tak jest, że po prostu jest mocno rozcieńczony. Hydrolat z róży damasceńskiej, tak samo jak olejek z róży damasceńskiej, jest najczęściej podrabianym produktem, czyli najczęściej podrabianą róża, bo potrzeba kilkadziesiąt tysięcy płatków, żeby wydestylować parą wodną taką malutką buteleczkę. I właśnie podczas destylacji powstaje hydrolat. Co to jest ten hydrolat? Hydrolat jest to, tak można powiedzieć, efekt uboczny destylacji parowej. W doTERRA są tylko dwa sposoby destylacji, znaczy pozyskiwania olejków, właśnie destylacja parą wodną albo wyciskanie skórek cytrusów. I podczas destylacji parą wodną, czyli kiedy płatki róży poddawane są zarówno ciśnieniu, znaczy działaniu wody pod odpowiednim ciśnieniem, czyli często właśnie pary, powstaje taka mieszanina właśnie wody oraz substancji lotnych. Substancje lotne to są olejki eteryczne, tak, które są zawarte właśnie w roślinie. I po oddzieleniu substancji lotnej powstaje hydrolat. Hydrolat zawiera w sobie część substancji takich samych jak olejek eteryczny, ale nie są to jakby tożsame produkty. Jeżeli sprawdzimy sobie skład chemiczny, taki już skrupulatny, tak, no bo to, że tu jest tylko olejek, a tu tylko hydrolat, no to wiadomo, ale jeżeli chcemy się trochę bardziej zagłębić i zobaczyć, co jest w środku, to okaże się, że Będzie się pokrywać część tych substancji, natomiast niektóre substancje będą zawarte w hydrolacie, a nie będzie ich w olejku oraz na odwrót. Część substancji będzie w olejku, a nie będzie ich w hydrolacie. Czyli nie można oczekiwać dokładnie takich samych właściwości. Jak używać hydrolatu? Dla mnie najlepiej jest używać go na umytą skórę i potem zamknąć wodę zawartą w hydrolacie jakimś olejem. Ja używam w taki sposób, że spryskuję skórę hydrolatem. To nie jest to nic trudnego, wystarczy tylko po prostu nacisnąć atomizerek. Działa bardzo dobrze też na włosy, na rzęsy, na brwi, więc nie trzeba tak naprawdę tutaj nic zasłaniać, żeby zastosować. I na umytą skórę, jeżeli spsikam ją hydrolatem i zamknę olejem, czyli potem użyję jakiegoś oleju, moja skóra zatrzyma tą wilgoć, będziecie czuć oczywiście dużo większą wilgotność. Działanie hydrolatu różanego, jak i olejku różanego jest podobne. Wpływa on na jędrność skóry, ale również na to, aby skóra była świetlista. To jest taki efekt wow od razu po zastosowaniu. Widać, że skóra robi się rozpromieniona, błyszcząca. To jest taki olejek, który można użyć przed randką, przed wyjściem, przed jakimś nagrywaniem właśnie. Można też w taki sam sposób użyć hydrolatu. I wtedy właśnie skóra staje się taka jędrna, błyszcząca. Też ma takie działanie, że rozjaśnia przebarwienia, pozwala na to, aby zachować naturalną wilgotność skóry. Też ma działanie przeciwzmarszczkowe. Jest też afrodyzjakiem i jest to bardzo kobiecy olejek, który wpływa również na układ hormonalny. I ten hydrolat, który bardzo też intensywnie pachnie, możecie właśnie używać jak olejku eterycznego, właśnie w taki sposób, żeby rozprzestrzeniać ten wspaniały zapach. Można się nim po prostu spsikać i emanować tym pięknym zapachem róży damasceńskiej, świeżutkim. Zawsze, kiedy czuję ten zapach, przypomina mi się opowieść mojej przyjaciółki, która opowiadała o tym, że pamięta dekolt swojej babci, która zawsze do biustonosza wkładała sobie płatki róży, właśnie po to, żeby mieć piękne, jędrne, jasne właśnie piersi i w taki sposób właśnie używała tych właściwości olejku różanego, tak? I dokładnie w taki sam sposób my możemy go używać na skórę, po to, aby skóra była jędrna, gładka, rozjaśniona, błyszcząca, napięta, tak? Dokładnie w taki sposób. Więc słuchajcie, hydrosol mist, czyli po prostu w atomizerze hydrolat z róży damasceńskiej. Jak najbardziej możecie sobie go używać. Słuchajcie, jeżeli interesują Was olejki eteryczne, zaobserwuj ten kanał, A po co mi olejki. Odsyłam też na moją grupę na Facebooku, która nazywa się dokładnie tak samo, A po co mi olejki, na której jest olbrzymia dawka wiedzy, można wyszukiwać lupką i dowiadywać się naprawdę chyba już wszystkiego, czego ja sama dowiedziałam się o olejkach eterycznych. Pozdrawiam Cię serdecznie, dzięki za uwagę. Pa!